Halo, dziś będzie o trzech słówkach reisen, verreisen i ausreisen, ponieważ takie pytanie wpadło w komentarzu, czyli jaka jest pomiędzy tymi słówkami różnica. I to Wam dzisiaj wyjaśnię. Reisen to po prostu podróżować. Czyli możemy powiedzieć takie zdanie er reist um die Welt, czyli on podróżuje dookoła świata na przykład, czyli po prostu wsiadł w pociąg, załóżmy, i sobie tak podróżuje, bez jakiegoś tam konkretnego celu na przykład. Natomiast jeśli chodzi o verreisen, to, to wiąże się z przedsięwzięciem jakiejś tam podróży. Na przykład można wyjechać, właśnie, bo to oznacza bardziej wyjechać, czyli wyjechać można służbowo lub prywatnie. Na przykład jeśli powiemy, że er ist beruflich verreist, to on wyjechał służbowo na przykład, czyli verreisen możemy użyć, gdy chcemy powiedzieć, że ktoś służbowo wyjechał albo po prostu wyjechał na urlop, załóżmy er ist verreist oznacza, że wyjechał. Natomiast ausreisen oznaczałoby wyjeżdżać, ale na przykład w takim kontekście opuszczenia kraju, załóżmy wyjechać za granicę, czyli er möchte ausreisen, czyli on chciałby wyjechać, ale w sensie takim, żeby opuścić kraj, na przykład wyjechać z kraju i na przykład, no, mówiąc er möchte ausreisen, to po prostu on chce wyjechać, w tym sensie opuścić kraj, wyjechać za granicę. Jeśli ktoś jest na urlopie i byś by powiedział, że ich möchte heute ausreisen, to znaczy, że chciałby dzisiaj właśnie wyjechać, opuścić ten kraj. Ja, so ist das. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss!